Cześć, witam Was serdecznie w nowym odcinku Pod Murem. Szef Darek postawiony zostaje pod murem, żeby przetestować dzisiaj nowy produkt prosto z browaru Tenczynek od Janusza Palikota, czyli MYJEBONGA. Zaczynamy! Co to jest ten MYJEBONGA? MYJEBONGA to cztery słowa i wszystko jasne, jak opisane na butelce. 330 ml buteleczka, alkoholu 4,5%, oczywiście Tenczynek browar. Z tyłu mamy opis. Piwo typu lager o smaku owocowym, niefiltrowane. Mętność i osad są naturalną cechą produktu. Piwo uwarzone przez Manufaktura Piwa, Wódki i Wina S.A. W Tenczynku oczywiście. Zaraz spróbujemy, jak to smakuje. Nadmienię tylko, że już wcześniej coś o podobnej nazwie wyszło na rynek, a mianowicie wódka Wyjebongo. Tutaj w karcie macie stronę Tenczynka, na którą Was serdecznie zapraszam, by spróbować więcej takich rarytasów. Byłem przygotowany na otwarcie tego kapsla w ten sposób, ale widzę, że tu jest twist, czyli po prostu gdzieś na mieście możemy sobie kupić i otworzyć. A jak to pachnie? No słuchajcie, rewelka! No nie, no to jest moc, to jest moc. Bierzemy szklanicę. Wygląda to rewelka. Pachnie rewelka. Czego jeszcze więcej chcieć? Fajne. Nie za słodkie. Jest ta nutka goryczy. No. Owocowe. Naprawdę fajne. Fajny, jęczmienny lager z nutą owocową. Słuchajcie, na ciepłe, upalne dni, tak żeby ułożyć się w cieniu i wypić takie piwko, rewelka. Naprawdę serdecznie Wam polecam. Pamiętajcie, od 18 roku życia.
Czy to jest typowo damskie piwo? Nie, nie, nie. Mi to naprawdę smakuje. Ono jest rewelacyjne. Taki koktajl piwny nawet bym to nazwał. Słuchajcie, koktajl piwny. MYJEBONGA, no po prostu MYJEBONGA. Rewelacyjne. Jeszcze raz wielkie podziękowania dla Janusza Palikota za kolejny wyśmienity produkt, który pojawił się również dzięki browarowi Tenczynek. No, bardzo fajne piwo, na pewno hit tego lata. To będzie hit tego lata, o ile znowu nie wprowadzą kolejnego hitu, bo co nie wprowadzają? Czy to jest piwo Buch, czy to jest wódka Buch, okowita Buch, czy cokolwiek, czy wyjebongo, czy MYJEBONGA teraz. No to słuchajcie, to jest zawsze strzał w dziesiątkę. Podobał Wam się dzisiejszy odcinek? Jeżeli tak, dajcie lajka, zasubskrybujcie kanał i kliknijcie w dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmów. A ja się z Wami żegnam, życzę Wam smacznego i do następnego. Biegnijcie do sklepów po MYJEBONGA. Rewelka. Mam tę moc, mam tę moc.